Wszystko, co nas łączy.
Rozmowa dnia.
Dzień dobry, w studiu Radia Wilno Paweł Kobak. czwartego maja, nieco ponad tydzień temu, ulicami Wilna przeszedł dziesięciotysięczny biało-czerwony pochód. Niezwykle podniosłe i wzruszające wydarzenie, którego dla tych, kto to widział, dla tych, kto w tym brał udział, zapomnieć nie da się nigdy. Świąteczny przemarsz był organizowany z okazji Dnia Polonii i Polaków za granicą, dwieście dwudziestej ósmej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja i trzydziestolecia działalności Związku Polaków na Litwie. Akurat Z P L i był organizatorem tego ogólnopolskiego święta. W audycji Rozmowa Dnia Radia Wilno mówimy ze współorganizatorem biało-czerwonego pochodu w Wilnie, wiceprzewodniczącym Związku Polaków na Litwie, panem Edwardem Trusewiczem. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Który to już był pochód? Być może pamięta pan pierwszy i kto wpadł na tę myśl? Może mieliście na kim wzorować, bo wiem, że był, od dawna był taki pochód Polonii Amerykańskiej w Chicago. Czy może od nich wzięliście ten przykład?
Pochody Polaków ulicami naszej stolicy odbywają się już od, od kilku lat, od kilkunastu, ażeby uczcić po prostu jakieś e, daty dotyczące nas, tu mieszkających Polaków, takie znamienne daty. E, Zaczęło się wszystko w dwa tysiące czwartym roku e, od akcesji Litwy i Polski wraz z innymi krajami do Unii Europejskiej. I w tamtym też roku Z P L obchodził swoje piętnastolecie. I wówczas wpadliśmy na, na, na taki pomysł, jakoś to nie umiem powiedzieć nawet, kiedy to wynikło, w którejś naszej, naszej rozmowie, dyskusji. Po prostu mówiliśmy o obchodach tych piętnastolecia i to się okazało taką rzeczą nawet, nawet można powiedzieć naturalną. Wtedy po raz pierwszy szliśmy od Ostrej Bramy, po mszy świętej, od Ostrej Bramy do Pałacu Koncertów i Sportu. Wtedy ten pałac jeszcze funkcjonował. Tam też odbył się koncert z udziałem naszych zespołów, z udziałem też gości z, z Polski. A jeśli chodzi o autorstwo, to chyba, chyba śmiało można tę inicjatywę przypisać prezesowi Mackiewiczowi.
Święto jest już znane wśród Polaków w całym świecie. Wiem, że specjalnie na przemarsz zjeżdżają się rodacy z Polski i innych krajów.
W tym roku rzeczywiście udział Polonii z innych krajów był wyjątkowy, bo maszerowała razem, maszerowało prezydium Rady Polonii Świata, przedstawiciele wielu organizacji też polonijnych, którzy tego dnia przybyli specjalnie do Wilna, żeby z nami też solidaryzować się, żeby razem móc świętować i Dzień Polonii Polaków za granicą, ustanowiony przez z inicjatywy Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, i też nasze trzydziestolecie, i też Dzień Konstytucji trzeciego maja, więc to jest taki, można powiedzieć, pewnego rodzaju pochód Solidarności i, i, i razem, razem z udziałem liderów polonijnych.
Czym dla pana jest taki pochód? Bo, no bo to nie jest chyba tylko deklarowanie polskości, powiewanie biało-czerwonymi flagami, coś więcej.
<laughs> Pożartuję może. Dla mnie to jest taka <laughs> totalna, totalna praca, żeby to tak ogarnąć wszystko, żeby, żeby wszystko mogło funkcjonować.
Żadne święto!
Ale na poważnie, faktycznie nawet w tym roku, podczas tego rocznego pochodu nie robiliśmy celowo, nie robiliśmy jakichś takich spotkań z grupą organizacyjną, żeby wszystko pozapinać na ostatni guzik, żeby po prostu móc sprawdzić w ten sposób, czy mechanizm już funkcjonuje. Bo to wbrew pozorom jednak y, tysiące osób, które przyjeżdżają, reprezentują różne oddziały Związku Polaków na Litwie z różnych miejscowości. Żeby to tak ogarnąć, to, to trochę zachodu trzeba. I zobaczyliśmy, że model już jest raczej wypracowany, że ludzie mniej więcej wiedzą jak, co, gdzie, w jaki, w jaki sposób. Oczywiście trzeba podać podstawowe takie informacje, gdzie który oddział, oddział ma się uszeregować i, i tak dalej, i tak dalej. Ale w tym roku też z kolei nie mieliśmy wielu takich działań promocyjnych, bo powiedzmy w ubiegłym roku były tysiące ulotek drukowanych, żeby dotrzeć do informacji. Nie było też kampanii promocyjnej, promocyjnej powiedzmy na Facebooku, w, tak jak, jak było to w ubiegłym roku, tej takiej opłaconej kampanii promocyjnej, promocyjnej. I zauważyliśmy, że sami potencjalni uczestnicy tego pochodu dzielą się informacją, czyli to tak wynika z pewnej takiej naturalnej potrzeby, że, że jakby muszę tam być, albo chcę tam być, powinienem. I z kolei w ogóle w tym pochodzie jest taki, jest parę takich symbolicznych przekazów. Pierwszy to być może taki nieco trywialny, że no oczywiście to jest takie manifestowanie polskości, przekaz polskości, że, że my tu jesteśmy, że ja tu jestem. A drugi, drugi symbol i drugi, drugi przekaz to e, nasza tożsamość, że my powinniśmy być z tego dumni, ale że Polak, który tutaj mieszka, który na przykład posługuje się polską wersją imienia i nazwiska na swoim profilu, profilu facebookowym, że on nie jest sam. Że Polak, który odwołuje się do polskich wartości, nie jest jeden. Że Polak, który, który tutaj mieszka, przepraszam, nie jest jakiś dziamuk, tylko obywatel tego kraju i y, współtworzymy razem ten kraj.
Jest pan wiceprzewodniczącym największej i najstarszej po odrodzeniu niepodległości naszego kraju organizacji. Nie dorównują wam pod względem liczebności nawet litewskie organizacje. W tym roku obchodzimy trzydziestolecie działalności Z P L. Jaka to jest organizacja? Czym się zajmuje? Taka wizytóweczka pokrótce, jeśli oczywiście można pokrótce mówić o tak ogromnej organizacji.
Znaczy, niezwykle jest ważne utrzymanie szeregów, zwartych szeregów tej organizacji i jednocześnie po to, żeby móc wyrażać radość i dumę z tego, że jesteśmy i jeśli istnieje konieczność, wyrazić sprzeciw, bo nas po prostu na to stać. Polak, on, on nie płaszczy się. My My powinniśmy w ogóle zachować swoją godność, nie dać się upokorzyć, bo mm, są teraz pewne elementy, żeby mm, kieską ze złotówkami, powiedzmy, powywijać i ktoś może upaść na kolana. Nie, tego z nami nie da się zrobić. Jeśli chodzi o Z P L, to, to nie tylko też tysiące osób zrzeszonych w różnych kołach, w różnych miejscowościach naszego kraju, a Z P L to też pewnego, pewnego rodzaju idea. Idea zrzeszająca, jednocząca Polaków. Oczywiście istnieje naturalna potrzeba modernizacji działalności naszej organizacji. To nieuniknione, bo usprawnienie tej działalności po prostu pozwoli nie, nie wpaść, nie wpaść w pewną stagnację, a chyba tego nie chcemy. No i najważniejsze też, albo istotnie ważne, żeby Z P L nie stałby się zakładnikiem stosunków polsko-litewskich. My jesteśmy za tym, ażeby współpraca gospodarcza się rozwijała, ażeby partnerstwo strategiczne, polsko-litewskie partnerstwo strategiczne rzeczywiście było, ale nie kosztem praw mniejszości narodowych, nie kosztem praw Polaków na Litwie, bo tutaj oczywiście wchodzą w grę elementy też finansowe i te elementy finansowe są kuszące, mam tu na myśli perspektywa terminalu gazowego, łącza energetyczne i w ogóle ten, ten biznes. Oczywiście to się ma rozwijać, ale nie kosztem Polaków na Litwie, nie kosztem praw Polaków na Litwie.
Przez pewien okres czasu, to lata dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty, był pan wiceministrem kultury Republiki Litewskiej. Więc potrafi pan na moje pytanie odpowiedzieć i jako kompetentny urzędnik, i jako osoba prywatna, ale znająca się na rzeczy. W jakim stanie, panie Edwardzie, jest kultura w ogóle na Litwie? Czy otoczona jest przez państwo wystarczającą troską?
Katastrofy nie ma, ale sytuacja w sektorze kultury, mówiąc delikatnie, pozostawia wiele do życzenia. Siłą rzeczy przyglądam się temu, temu sektorowi raz, że jest mi po prostu bliski, bliski sercu. W swoim czasie zaprogramowaliśmy, że sektor kultury będzie dysponował określonymi środkami, jeśli chodzi o fundusze strukturalne Unii Europejskiej. Dzisiaj to jest wdrażane powoli. Widzimy, że jest modernizacja Filharmonii Narodowej, Litewskiego Teatru Dramatycznego, modernizują się też inne placówki, obiekty kulturalne. To już ma pewien, pewien swój owoc. Z kolei Teatr na Pohulance, a między innymi można tutaj teraz, teraz to powiedzieć, że zabiegając o te środki i, i niejednokrotnie w zastępstwie ministra, będąc na różnych posiedzeniach w, w rządzie, miałem ten teatr na myśli, żeby móc zainwestować środki finansowe na jego odbudowę. Oni nie potrafili wykorzystać tej możliwości. Po prostu no, tutaj, tutaj brak słów, żeby, żeby określić ich Ich, ich sytuację, ich, ich pogląd na to. Oczywiście, jeśli cho-
Nie chce pan wymienić nazwisk ich?
Znaczy, to im nie pomoże. To chodzi o, <laughs> o, o, o kierownictwo teatru w ogóle, ich pogląd na to, że oni nie są od, od tych kwestii gospodarczych, tylko bardziej od tego, żeby e, wystawiać sztukę. A w, w rzeczy samej kierownictwo powinno i o jedno, i o drugie zadbać. Oby w, w przyszłej perspektywie e, środków unijnych Ministerstwo Kultury, bo to, to jest kwota mniej więcej trzech procent, trzech procent środków unijnych, żeby ministerstwu tego nie odebrano z powodu po prostu nieumiejętności gospodarczej. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że, że nadal oni będą w stanie wywiązać się z tego. Z kolei jeśli chodzi o muzea czy galerię obrazów, no tutaj też <laughs> wiele do życzenia pozostaje ich, ich modernizacja, bo już, już nie mówimy o takich rzeczach jak powiedzmy aplikacja na smartfony, żeby po prostu użytkownik mógł ściągnąć sobie aplikację i przejść po muzeum. Niektóre muzea nawet nie przeżyły ery przewodnika, audioprzewodnika. Oni po prostu czegoś takiego nie mieli, bo w mentalności, w mentalności tych ludzi jakoś, jakoś to, to po prostu zostało tak wiek, wiek dwudziesty, koniec, że my jesteśmy od, od, od eksponatów muzealnych i do nas ludzie, ludzie sami mają przychodzić. Tak nie będzie. Trzeba po prostu zainwestować. Mieliśmy taki program edukacyjny dla młodzieży, żeby ściągnąć młodzież do mu- muzeum, żeby muzeum wyglądało jako, jako, jako po prostu coś, coś fajnego. Weźmy, powiedzmy, Paryż, tak? Oczywiście tam jest wieloletnia tradycja. To jest naprawdę, naprawdę nie do porównania, ale jeśli, jeśli po prostu w Paryżu się nie było na jakiejś wystawie, o której, o której było głośno, i później w zakładzie pracy cię jest, no, wyniknie to z rozmowy, ktoś spyta, był czy nie, ten człowiek spali się ze wstydu, że on nie był na wystawie, że on nie wie, on nie może zabrać głosu, nie może wypowiedzieć się w, w tej kwestii. Tam po prostu ten, ten człowiek odstoi kilka godzin w, w kolejce, ale on załapie się na wystawę, dlatego że tam ten, ten obiekt jest naprawdę przyciągający. Biblioteki z kolei też dla nas to jest takie magazyn książek zakurzonych. A dlaczego nie może być, powiedzmy, biblioteka jako miejsce spotkań? Czasami, powiedzmy, w kawiarniach można zaobserwować ludzi pracujących przy komputerze. Spędzają tam godzinę albo dłużej. Z filiżanką kawy dla nich może to odpowiada po prostu pracować w, w takim miejscu, no powiedzmy, publicznym. Dlaczego w tym przypadku biblioteka nie może spełnić takich oczekiwań? Oczywiście trzeba zadbać o zaplecze gastronomiczne, żeby ten człowiek mógł napić się kawy, żeby zjeść ciasto w, w bibliotece. Dla niektórych to może wyglądać paradoksem, ale jeśli chodzi o e, utrzymanie te, e, tego rodzaju obiektów, to w ten sposób można, można to zagospodarować. I jeśli w ogóle mówimy o kolejnym, kolejnych kwestiach dotyczących Ministerstwa Kultury. Prawa autorskie. Kwestia praw autorskich. Też teraz trochę tutaj leżymy. Po wyjściu z ministerstwa szefowej działu, która odpowiadała za, za, za tę kwestię, tutaj nastąpiła pewna, pewna stagnacja. A można by zorganizować sympozjum światowe i przyjęcie deklaracji wileńskiej, jeżeli chodzi o prawa autorskie. Wtedy byśmy zaistnieli na, na mapie świata jako kraj, któremu naprawdę zależy na, na tym segmencie kultury. Tutaj oczywiście jest potrzebna mocna współpraca ministrów kultury, ministr, ministra spraw zagranicznych, ale jednocześnie też po, potrzebny jest lobbying w Radzie Europy i UNESCO. Tego się nie dzieje, a to może być. No i tutaj tych, tych sektorów faktycznie jest, jest wiele, o których, o których tak można mówić. Znaczy nie jest wszystko tak, tak źle. Miejmy nadzieję, że to, to będzie w dobrym kierunku się rozwijało dalej.
A, a jak wygląda opieka przez państwo litewskie kultury mniejszości narodowych? W naszym wypadku oczywiście mniejszości polskiej, bo, bo, bo nie jest tajemnicą, że ogromne potoki finansowe pochodzą z Polski na zespoły ludowe, na zespoły, nie wiem, estradowe, na, na imprezy polskie. No, przedstawię przez chwilę ten najstraszniejszy scenariusz. Potoki finansowe z Polski się skończyły. I my musimy istnieć z tego, co nam daje państwo litewskie. Czy tego wystarczy? Bo przecież my, my tak samo jesteśmy obywatele, jak i Litwini. Tak samo płacimy podatki do państwa, do budżetu państwa litewskiego. Czy tego, co my dostajemy z budżetu litewskiego, wystarczyłoby? Przynajmniej na miesiąc, na dwa, na rok.
<laughs> Znaczy tutaj też można tak e, żartując i zaraz przejdę na, na poważnie. Jeśli by się okazało, że potok finansowy, tak zwany, jak, jak pan redaktor tutaj to, to określił słusznie, z Polski, e, by się wyczerpał, to e, hipotetycznie, hipo, hipotetycznie tak, to by akurat działalność społeczna by się ożywiła.
No przedstawmy to tylko przez chwilę, przez pięć minut rozmowy. Tak.
Prawdziwa wolontariacka działalność społeczna, jeśli chodzi o Polaków e, litewskich. Bo teraz czasem jest tak, że a no po co mam akurat robić jakieś, jakieś działanie, bo to można napisać projekt, dostać pieniądze na to. I tutaj wolontariat zanika. Więc jeśli by się ten, ten potok skończył, nic strasznego nie byłoby. Teraz przejdźmy do kwestii finansowania nas jako mniejszości narodowych z budżetu państwa litewskiego. To dofinansowanie jest naprawdę znikome i jest stricte symboliczne. I jako kwestię polityki mniejszości narodowych i w ogóle dofinansowania mniejszości narodowych, organizacji mniejszości narodowych. Temu przygląda się między innymi Komitet Doradczy Konwencji Ramowej o Ochronie Mniejszości Narodowych i między innymi w tym roku też
Ale przecież istnieją jakieś regulacje prawne. Mniejszości narodowe no, no muszą coś dostawać.
Mniejszości narodowe faktycznie dostają, aplikują, organizacje aplikują poprzez Departament Mniejszości Narodowych, dostają pewne środki finansowe, tylko to są bardzo znikome, powiedzmy, na organizacja może dostać tysiąc, dwa, trzy tysiące euro na swoją działalność. No dobra, pięć tysięcy na roczną swoją działalność, czyli no, no powiedzmy na, na, na projekty jakieś, jakieś kulturalne.
Co to jest?
To są znikome środki i jeśli chodzi o mm, prawdziwe utrzymanie, powiedzmy, i tożsamości, i lojalności wobec państwa, to państwo powinno akurat zastanowić się, czy nie warto by więcej w szerszym zakresie wspierać swoje mniejszości, ich inicjatywy wszelkie kulturalne i, i inne, ażeby oni mogli swoją tożsamość rozwijać, jednocześnie tu w tym kraju nie ściągać środków finansowych z innych krajów, nie rozglądać się gdzieś po bokach, a tutaj u siebie być, powiedzmy, dofinansowanymi, żeby móc te
I być wdzięcznym temu państwu i kochać je za to.
<laughs> i jednocześnie je rozwijać.
Dziękuję panu uprzejmie za rozmowę.
<laughs> Dziękuję.
A naszym słuchaczom przypomnę, że w audycji Rozmowa Dnia mówiliśmy z wiceprzewodniczącym Związku Polaków na Litwie, panem Edwardem Trusewiczem. Do usłyszenia.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.